W 2020 loty gołębi dorosłych to u nas w oddziale były trochę takie, trochę inne. Te gołębie nie wchodziły nam do oddziału, zachodziły od południowej strony. Aczkolwiek tam wyniki w pierwszej trójce jesteśmy w tych mistrzostwach, kilku wygraliśmy. No i w okręgu też tam w pierwszej trójce w kategorii A, chyba drugi wicemistrz okręgu. W GMP jesteśmy chyba w piątce i w kategorii C też tam wysoko jesteśmy chyba w pierwszej piątce. Także w sumie nie jest źle w tymi wynikami, z tym, że te problemy, tak jak mówię, no niespecjalnie te gołębie wchodziły do oddziału. W tym roku wyjątkowo dziwnie od południa zachodziły. A odnośnie gołębi młodych, taki udany sezon dosyć, mimo że no, w całej Polsce dużo, dużo, dużo strat. Dużo się mówi o tych trudnych lotach. Pierwszy lot mieliśmy bardzo udany, chyba tam mieliśmy 26 pierwszych gołębi i dosyć dużo skuteczność procentowa. Drugi lot przegoniony z takim północnym wiatrem, gołębie się wracały, ale też tam zrobiliśmy serię, chyba jako jedyni w oddziale bodajże, albo jeszcze ktoś tam zrobił. Trzeci lot super, zaczęliśmy chyba trzecim gołębiem, ale 46 gołębi w pierwszej 50 mieliśmy, także rewelacyjny lot, skupienie super. Następnie czwarty lot mieliśmy Grodzisk Wielkopolski, 320 chyba kilometrów i tam chyba dostaliśmy 26 pierwszych gołębi i też bardzo dobre skupienie, także ten lot był równie dobrze udany. Piąty lot w zeszłym tygodniu, okręgowy, 425 km, do mnie tu do Gołębnika, Słubice, bardzo wymagający pod wiatr, jednak gołębie musiały pracować. Zaczęliśmy dobrze pierwszym gołębiem i tam chyba mamy w pierwszej 20 13 gołębi na liście oddziałowej. Myślę, że będziemy mieli w pierwszej trójce może najlepszą albo w pierwszej trójce serię do okręgu, także i zaczęliśmy pierwszym gołębiem w okręgu tak samo. Także myślę, że ten lot był też udany, aczkolwiek duże straty są w oddziale i w okręgu, bo dzisiaj rozmawiałem z kolegami na zebraniu, no to 50% gołębi brakuje praktycznie w okręgu. Także trudny lot, ale ogólnie dla nas, tak jak mówię, zakończenie sezonu moim zdaniem bardzo dobrym wynikiem. Także sezon gołębi młodych udanych w sumie, bo przy tych stratach, które tutaj są w regionie czy w Polsce, no to naprawdę duże, duże straty i tu musimy się cieszyć, że jednak tych gołębi zostało trochę na przyszły sezon. Takich nowości, które w tym roku tam krzyżowaliśmy, próbowaliśmy, to oczywiście gołębie z Kitla od Dirka van de Bulka. Tutaj tych podwójnych wnuków mamy trochę, tych gołębi, skrzyżowane z tą linią 808 Bardzo dobrze się pokazały już naprawdę czołowe konkursy, komplety konkursów. Także przyszłość też w tych gołąbkach widzę ją. No oczywiście gołębie z tej linii Harry'ego od Heumansa też z tą linią 808 rewelacja. Czołowe konkursy i w zeszłym tygodniu pierwszy gołąb był na oddział i tydzień wcześniej, 2 tygodnie temu też był pierwszy gołąb na oddział. Także z tej linii tam naprawdę super te gołębie też polatują. No bardzo dobrze nam się pokazały w tym roku gołębie z Dakara od Wojtka Handerka i tutaj czołowe konkursy, tam trzeci lotnik oddziału między innymi, no i z tych Słubic tego trudnego lotu bardzo dobrze się pokazały te gołębie, także z tych nowości nam się tutaj trochę takich ptaków pokazało nowych. Myślę, że no i oczywiście z Golden Prince'a tutaj kilka gołębi, nie bezpośrednio po nim, ale już wnuki do niego już potrafiły i na tych krótkich lotach lecieć równo z tymi gołębiami szybkimi. No oczywiście na tym ostatnim locie, no ta samiczka, która będzie pierwsza w okręgu prawdopodobnie, no to już jest wnuczka do tego samczyka. Także taka przyszłość i pokazała się już naprawdę tu z dobrej strony, że przy takim trudnym locie pod wiatr już potrafi wyprzedzenie zrobić taki gołąb, no naprawdę z dobrej linii, także tutaj nie byliśmy tak bardzo zdziwieni, że jednak sobie poradziła super, nie? Także no inne gołębie testujemy, ale to na razie jest daleka droga, zobaczymy, co to wyjdzie, ale te gołębie naprawdę w tym roku się pokazały super, mimo tego trudnego sezonu, tak jak mówię, w tych różnych regionach, także tutaj koledzy też z Polski mieli te gołębie, czy z tych bulków, czy z tych krzyżówek Harry razy 808 i tak samo rewelacyjnie polatali, także praktycznie 5-6 gołębników w Polsce jest, które tutaj bazują na tych gołębiach. Prawie wszystkie te gołębniki zdobyły tytuł mistrza albo wicemistrza oddziału, jeden gołębnik mistrza okręgu, także ja jestem zadowolony z tego, że jednak te gołębie potrafią gdzieś lecieć, zdobywać pierwsze konkursy. Tu kiedyś hodowca zadzwonił do mnie i mówi 16 dyplomów, 3 gołębie ode mnie zrobiły bezpośrednio oryginały, no to czego już można lepiej chcieć. To jest naprawdę super, to mnie cieszy, że te gołąbki potrafią lecieć i wygrywać. Chciałem tutaj pokazać samiczkę, która zdobyła nam pierwszy konkurs z tych Słubic, z tego trudnego lotu, takiego wymagającego pod wiatr. To jest właśnie wnuczka do tego naszego samczyka z Golden Prince'a. Nieduża samiczka, no kapitalnie zbudowana, bardzo mocna muskulatura. Także zrobiła fajne wyprzedzenie w oddziale i w okręgu. Prawdopodobnie pierwsza będzie. Na razie jeszcze się trzyma na pełnym skrzydle. Jest przygotowana jakby do sezonu, dalej widzę. Nie chcę się tu tam rozpieszyć przed sezonem. Silna, mocno zbudowana. Jej matka, pochodzenie to była z gołębi Leo Hermans. Babcia była olimpijską samicą z Nitry, pierwsza była na olimpiadzie w kategorii G.
Także super pochodzenie, no i tu oczywiście z drugiej strony Golden Prince, także przyszłość. Oczywiście tych gołębi może na dłuższe trasy. Tu chciałem zaprezentować samiczkę z linii właśnie z Kitla, Dirka van der Bulka, to już krzyżówka jest. Ta samiczka zrobiła 4x4, po 4 lotach była chyba trzecim lotnikiem oddziału. Na piąty lot ją nie zakoszowaliśmy z racji tego, że chcieliśmy ją tu przeoszczędzić delikatnie, te gołębie sprawdzić później w przyszłości. Bardzo silna samica, czołowe konkursy, kapitalna. To jest przyszłość. Typowo sprinterski gołąb, na mocnych skrzydłach, muskulatura, piękna samica. Kolejny gołąbek, który chcę pokazać, to jest córka Dakara jedynki, a matką jest podwójna wnuczka Golden Prince'a. Ta samiczka nam wylatała komplet konkursów i trzeci lotnik oddziału na koniec sezonu. Ze Słubic była bodajże 12 na oddział tutaj. Bardzo silna samica, rewelacyjnie się już pokazała tak samo, także z tego Dakara gołębie prawdopodobnie nam się tu fajnie przyjmią i będą chciały latać te dłuższe trasy, i zwłaszcza te cięższe loty. Bardzo elegancka samica, silna. Też widać przygotowana jeszcze do sezonu. Jeszcze by mogła cisnąć, nie może się rozpierzyć. Z dwóch stron wspaniała rodzina super lotników, olimpijskie gołębie i najlepsze lotniki Belgii. Także uważam, że to są przyszłościowe gołębie na dystans 500-700 km. Kolejny gołąbek, który chcę zaprezentować, jest z linii 808 i z linii Harry'ego. Jego ojciec jest synem Karola, jest wnukiem 808 i prawnukiem 808, a matka podwójna wnuczka Harry'ego z linii Jana Hojmasa gołębi. Super lotnik, w tym roku 4x4, między innymi był pierwszy na oddział, siódmy na oddział. Kapitalny ptak, mocno zbudowany, rewelacyjny. Wielkie nadzieje wiążemy zresztą z tymi gołębiami. Bardzo silne gołębie i potrafią naprawdę bardzo szybko latać. Kolejnym gołębiem, który chciałem tu pokazać, jest krzyżówki 808 i z linii Kitla. Super gołąb, który nam tu wylatał tak samo komplet konkursów. Piąty lot nie był koszowany, ponieważ mniej samczyków koszowaliśmy, więcej samic. Bardzo silny gołąb. Uważam, że naprawdę czołowe konkursy tutaj bił w pierwszej grupie, cały czas siadał. Super ptak. Chciałem jeszcze zaprezentować tutaj naszą samiczkę, która wygrała zlot z Brukseli. Pierwsza w okręgu, ósma w regionie. Bardzo fajna samica. Ta samiczka nam się zameldowała w drugiej dobie 9:23 bodajże. Także tu wyprzedzenie miała dosyć duże w oddziale. No i w okręgu tak samo. Także bardzo fajny akcent na koniec sezonu. Pierwszy konkurs w oddziale z takiego poważnego lotu, dosyć trudny. 3 doby konkurs. Ona tu jednak sobie super poradziła.